Tak trasa S osiem wyglądała w czerwcu na helikopterowych zdjęciach Artura Gajdzińskiego. A to już dzisiejszy obraz prac przy węźle Prymasa Tysiąclecia. Część estakad już oddana, najdłuższa, blisko dwustusześćdziesięciometrowa kładka pieszo-rowerowa również. Najtrudniej było przeprowadzić trasę przez Bemowo. Tunel otwarty pod ulicą Radiową ma trzysta metrów długości. Również i tu trwa asfaltowanie warstwą ścieralną. I koniec trasy w rejonie Konotopy. Wiadukty nad trasą kolejową Poznań-Warszawa, wspaniały pomalowany asfalt i góra piachu czekająca na budowę węzła Konotopa. Do tego miejsca trasa zostanie oddana już piętnastego grudnia. W Domu Kultury Zacisze na Targówku przygotowania do wielkiej wystawy Józefa Wilkonia. Ten słynący w Polsce i na świecie ze wspaniałych ilustracji książkowych artysta obok obrazów postanowił zaprezentować również swoje rzeźby. Niektóre są na tyle wielkie, że do ich wystawienia niezbędny był mały dźwig. Znać na nich jakby pociągnięcia wielkiego pędzla artysty. Wystawy Józefa Wilkonia organizowane były w Paryżu i w Manchesterze, w Zurichu i w warszawskiej Zachęcie. W Domu Kultury Zacisze można oglądać pracę artysty do czternastego listopada. Józefa Wilkonia będzie można spotkać w Zaciszu podczas warsztatów familijnych, które poprowadzi w październiku. W przeddzień uroczystego otwarcia dwudziestego szóstego Warszawskiego Festiwalu Filmowego w punkcie odbioru biletów były tłumy. Nic dziwnego, od zeszłego roku festiwal znajduje się w ścisłej światowej czołówce tego typu imprez. Tym razem przygotowano ponad dwieście filmów, w tym dwadzieścia premier. Pokazy odbywają się w Kinotece i Multikinie w Złotych Tarasach. W trakcie imprezy odbędzie się pięć konkursów, każdy oceniany przez oddzielne międzynarodowe jury. To wielkie wydarzenie filmowe potrwa przez dziesięć dni. Pod stacją metra Słodowiec na Bielanach spotkali się rowerzyści, którzy chcieli wziąć udział w kolejnych już warsztatach w ruchu, czyli społecznych konsultacjach. Centrum Komunikacji Społecznej Miasta wraz z Urzędem Dzielnicy Bielany, wspierane finansowo przez norweski mechanizm finansowy, zorganizowało takie warsztaty, aby w praktyce poznać potrzeby i sugestie najbardziej zainteresowanych.
W budzących wątpliwości miejscach stawano i dyskutowano. Wszystkie uwagi zostaną podsumowane na spotkaniu dziewiętnastego października. W Muzeum Narodowym w ramach programu towarzyszącego wystawie Chopin Ikonosfera Romantyzmu odbył się niezwykły koncert. Grupa wokalna Voice Factory, złożona w większości ze studentów Wrocławskiej Akademii Muzycznej, wystąpiła z programem Chopin a cappella. Wykonanie mazurków, walców czy preludiów nawiązywało do słynnych interpretacji Novi Singers. Chopin a cappella zabrzmiał wspaniale.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.